Witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z serii Event Gwiazdka 2014. I nim zaczniemy, to opowiem o dodatku do gry, bo zostałem spytany. Opowiem Wam o dwóch. Pierwszy, który sobie właśnie zainstalowałem, to są ramki. Aktywne i to jest ramki itemków. Ramki od Peszosława, on się tak nazywa. I żeby zmieniać sobie wybierać te ramki, wchodzimy w konfigurację. I tu widzimy na czerwono jest na samym dole. I widzicie, tutaj możemy sobie wybrać każdy tylko jaki chcemy. I tak, i tak, i tak. Naprawdę jest ich sporo. Możemy sobie wybrać, nawet takie są, no naprawdę tylko jakie chcecie. Jest ich trochę. A drugim jest motywy są i panel motywów to jest od Darefula. I właśnie ja mam tutaj motyw i tu możemy sobie konfigurować nasze motywy gry. Jak widzicie, są różne. Dobra. A teraz zrobimy sobie quest dzienny. I wchodzimy na naszą drugą postać. Bo ja jestem. Jestem tutaj. Dobra. Wchodzimy na naszą drugą postać i ja idę już na naszą mapkę. Dobra, ja już się tepam i zaczynamy naszego questa. To jest quest dzienny oczywiście. Będziemy dostawać za niego walutę eventową. I od razu mówię, że są trzy rodzaje tego questa. Zobaczymy, na który nam wybierze. I sprawdzamy. Przynieść 10 płatków śniegu na kołdrę dla dziecka. No i musimy iść pozbierać płatki śniegu. I zbieramy. Tu jest pierwszy płatek. O, już zebrałem pierwszego. Tu będziemy mieli. No zobaczymy. No, drugi. O, jest drugi. Czy będzie tutaj trzeci? Ja obstawiam, że nie. I nie ma. Tu może czwarty.
Nie, też nie. Czyli mamy cały czas 2. No i musimy tak uzbierać 10. Od razu wam mówię, że dużo, dużo jest. Wam pokażę, już wam pokazuję. O, już mam 3. O, mam już kolejny. 4. Dużo jest. O, tu idziemy do skrzata kolejarza. I dalej. I wchodzimy od razu na prawo. No, przechodź szybko, szybko. I rozmawiamy, wybierzamy pierwszą naszą i idziemy. O, i już mamy 5, jeszcze tylko drugie 5. O, jeszcze tylko 4. Jeśli nie możecie znaleźć, stańcie. O, i widzę, i tu jest. To jest taka moja rada, że na przykład nie jedźcie, bo naprawdę jest ciężko wypatrzeć czasem niektóre, ale jak tak już raz, dwa razy zrobicie, to już będziecie wiedzieli, gdzie są. Ja na początku się zatrzymywałem i patrzyłem, gdzie są. Dobra. O, jeszcze tylko dwa. A, jeszcze tylko dwa. Tu jest. O, jeden tylko jeszcze. O, tu już go widzę. I patrzymy. O nie, nie dali nam go. O, tu jest. Też nie. Tu jest. Płatek. O, znowu nam dali. To już coś się dzieje. Nie ma tu. Też nie. Tu jest gdzieś. Tak, dobrze pamiętam. Oj, i jest, mam 10 i patrzymy. Zanieś płatki śnieżynce nie, zanieś płatki śniegu skrzatce śnieżynce. Dobra, i idziemy do naszej skrzatki. Idziemy do naszej skrzatki śnieżynki i rozmawiamy z nią. To wystarczy oczywiście, sam raz i to mam jeszcze niewielką prośbę. Skończyła mi się jasne nici. Czy mógłbyś poprosić jakiegoś krawca, by mi Szpulkę w odpowiednim kolorze. No, a więc musimy udać się do krawca. Są dwa sposoby. Pierwszy to jest do Taffy, która znajduje się w Werbi, a drugi do Broka, który jest w Nithal. Wolałbym, żeby było w Werbin, bo nawet nie mam tepa do Eder. Więc bym musiał trochę iść. Ale sprawdzamy najpierw sobie w Werbin. Idziemy. No nawet jeszcze nie mam pierwszego questa zrobionego. Co? Dobra, idziemy, idziemy. No, rozmawiamy i chciałbym się tepnąć do Werbin. Oby tutaj nam przyjęła, ale jeśli nie, to naprawdę będzie źle. Idziemy. Dafia. Jest! Dostaliśmy od niej. Dobrze. No i co? I musimy iść do tego. Już kończyć naszego questa. Dobra, idziemy już do naszej zleceniodawcy questa. I to już jest koniec naszego questa. Tylko oddajemy jej szpulkę. Nie, dzięki perłową nić. I proszę, i otrzymano 3-1 punktu doświadczenia i nowy przedmiot. I dostaliśmy oto taki sobie przedmiocik. Wrzucam go sobie tu. I płatek śniegu. Neutralny, maksymalnie 50, miękkie płatki śniegu to mimo to twarda waluta. Gwiazdka 2014. I mamy na razie taki jeden płatek śniegu. A czekajcie, czy jest związany z właścicielem? Chyba tak, no właśnie. Tak to by wystawiali na aukcję. Dobra. I sobie patrzymy. U kogo to było? Chyba u skrzatki gwiazdeczki. Nie. Co ja wziąłem? U skrzata kamyka? Sprawdźmy. Nie, to są kupony teleportujące. No dobrze, pokaż mi te losy. Tutaj jest za eseły. To nie. To jest skrzat podmiarka. Co tu jest? Mam prezent dla was.
Aha, dobra, tutaj będziemy mogli sobie u niej wymienić coś. To będzie chyba tu, ale nie jestem pewien. Też nie to. A, już wiem, już wiem, już wam mówię. Skrzat ciasteczko mi się... Dalej? Też nie. To ja nie wiem. To jeszcze tylko te dwa skrzaty. Tak, u niego mi się wydaje najbardziej. Nie, to u tego. Już wam mówię. Przepraszam za to, ale naprawdę nie wiem. O, jest! To są te przedmioty. Za płatki śniegu. Za 30 płatków śniegu możemy sobie kupić każdy stąd item. Są na różne postacie. Największy to na 275 level. No, w miarę dobre. I tutaj patrzcie, możemy sobie... I jeszcze możemy świąteczne nucenie, misiowy przytulas, niedźwiedź polarny, błogosławieństwo skrzata Marduka, legendarne, ochrona żywiołów. Wow! Słaba, bo ochrona żywiołów. Lepiej jakby było jakieś, no ale zawsze coś. Więc dziękuję i róbcie codziennie, żebyście dostawali jak najwięcej płatków śnieżków. Siemanko!